Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Paweł. Dziś coś nowego. Nowego dlatego, że nie zaprezentuję żadnej mojej nowej pracy, natomiast zaprezentuję kilka pięknych prac, które dostaliśmy od Sandry. Muszę Wam się przyznać, że próbuję, to jest moje kolejne podejście, bo mówiłem już przez dobre 20 minut i nagle coś się wydarzyło. Filmik, czy to, co mówiłem, zniknęło. Nie wiem, co się stało, dlatego próbuję jeszcze raz i mam nadzieję, że teraz mi się uda. Coś nowego, coś nowego, bo to pierwsza moja wymianka. Wymianka z Sandrą. Z Sandrą, którą na pewno znacie z kanału Kolorowe Papierowe. Umówiliśmy się z Sandrą przed zlotem w Katowicach. Tydzień temu zlot się odbył, na wymiankę jednej karty ATC. Muszę przyznać, że nie udało mi się z mojej strony wysłać Sandrze jednej karty ATC. Udało mi się, czy udało. Wysłałem kilka rzeczy więcej, nie skończyło się na jednej karcie. I to samo stało się z drugiej strony. Sandra również nie wysłała nam jednej karty ATC, na którą się umówiliśmy, ale wysłała dużo, dużo, jak to nazwać, wspaniałości. Za chwilę Wam pokażę, jakie piękne rzeczy dostaliśmy od Sandry. Umówiłem się z Sandrą na wymiankę, bo nie mieliśmy okazji spotkać się w Katowicach. Ja wprawdzie mieszkam parę kroków od Katowic, ale Sandra mieszka bardzo, bardzo daleko. Mam nadzieję, że uda nam się może gdzieś bliżej, może Wrocław, Poznań to znowu dla mnie za daleko. Mam nadzieję, że gdzieś kiedyś w przyszłości uda nam się na zlocie spotkać. Umówiliśmy się z Sandrą na wymianę karty ATC i tą kartę właśnie dostałem. W przepięknych kolorach, w przepięknym dla mnie klimacie. Uwielbiam steampunk, że tak powiem, uwielbiam tego pana, oczywiście nie osobiście tego pana, tylko ten stempel z tą grafiką. Wykonałem też kilka prac z tym stemplem. Piękny, pięknie wykolorowane.
Zastanawiałem się przez chwilę, czy jeszcze w moim wieku uda mi się rozwinąć skrzydła, ale chyba nigdy za późno na rozwijanie tych skrzydeł. Mam nadzieję, że moje również kiedyś rozwiną się, bo często, szczególnie ostatnio, zdarza się, że te skrzydła nie są w takiej pozycji, jakiej bym chciał je mieć. To jest karta ATC od Sandry z wymianki, na którą się umówiliśmy. Przypomnę jeszcze raz, że umówiliśmy się na wymianę jednej karty ATC. Mi się nie udało i Sandrze również się nie udało. Wśród wspaniałości zacznę od takich rzeczy najdrobniejszych, a te najpiękniejsze zostawię na później. Sandra podzieliła się ze mną kilkoma kartkami ze swoich zasobów, kartkami starymi, pożółkłymi. To z jakiejś książki Ewidencji opału. Myślę, że teraz również taka książka by się przydała w tych czasach, to się wyrabia z węglem. Zobaczcie, jak ona jest stara. Tu jest początek, rok 1960. Ona ma naprawdę, naprawdę dużo, dużo lat. Aż strach pomyśleć ile, ale to ma swoje plusy. Pożółkła, stara, świetna do wykorzystania w różnego rodzaju tego typu pracach windyczowych, steampunkowych. Chociaż nie wiem, czy książka Ewidencji opału do steampunku pasuje. Pewnie tak. Kolejne, tu nie będę wam czytał, choć odrobinę bym potrafił. Język niemiecki. Piękna, piękna czcionka. Zazdroszczę umiejętności pisania taką czcionką. Moje pismo niestety bardziej przypomina charakter chińskiego pisma. Często sam mam problem z odczytaniem tego pisma, a to chyba tylko dlatego podejrzewam, tak, że urodziłem się leworęczny, a ktoś postanowił zrobić ze mnie człowieka praworęcznego. Faktycznie jestem praworęcznym, ale moje pismo pozostawia naprawdę dużo do życzenia. Stary zeszyt posiadam też gdzieś z jakiejś tam epoki kamienia łopalnego. Kilka starych, pożółkłych zeszytów w kratę, w linię. Jest to, mogę powiedzieć, w skrapie rarytas taki, czy tak stary papier, nuty.
Na pewno były używane przez kogoś, bo tutaj jakieś dopiski piórem. Stare, podarte, pożółkłe, piękne. To są zasoby Sandry, z którymi się ze mną podzieliła. I teraz coś, czego się nie spodziewaliśmy, nie spodziewałem, że coś takiego dostaniemy. Zaczynam od pudełka. Pudełko na otwierane, pudełko na Tofifi. Tu było Tofifi, ale Tofifi już nie ma. Z pięknym napisem, w pięknych kolorach. Zwróćcie uwagę, to jest papier z bardzo popularnego sklepu Action. Często słyszę, że papiery z Actiona są, cytuję, trudnymi papierami w pracy, że się trudno z nimi pracuje. Ja mam inne zdanie. Uważam, że to są jedne z lepszych papierów, chociaż tak zwane kolekcje zostawiają dużo do życzenia, ale pojedyncze papiery są super. Wystarczy je potuszować, postarzeć, ostemplować i naprawdę są wspaniałymi papierami. Tu jest właśnie ten papier z bardzo popularnego sklepu na literkę A. Moje tak zwane klimaty. Sandra odwiedza często mój kanał. Piszemy, wymieniamy zdania. Sandra zna mój styl, więc tym stylem jestem zachwycony. Dziękuję Ci, Sandro. Tutaj tak migam, bo napis chyba jest embosowany, tak mi się wydaje. To jest pudełeczko na słodycze. Kolejną rzecz to, którą dostaliśmy, a raczej dostała to kartka dla mojej żony. Z pięknym wpisem dla żony w środku. Dlatego Wam go nie pokażę. O, chyba płatek się tu zrobił. Żona jest zachwycona tą kartką. Jest to kartka zrobiona tak, jakby Sandra z moją żoną znały się od dłuższego czasu lub jakby to była kartka na specjalne zamówienie. W każdym calu, w każdym milimetrze Nie wiem, czy cale z milimetrami można razem łączyć, ale chyba tak. Piękna, piękna kartka. Z piękną damą, w pięknej ramce, w super pięknych kolorach. Sandro, pozdrowienia od żony i uściski od mojej żony dla Ciebie. I ostatnia rzecz, która mnie totalnie powaliła na kolana. Dlaczego powaliła? Bo nie spodziewałem się, że dostanę właśnie ja ten album, którym byłem zachwycony przy prezentacji tego albumiku przez Sandrę. Wtedy pomyślałem sobie, już abstrahując od tego, jak bardzo mi się podobał, jak byłem zachwycony, pomyślałem przez chwilę, fajnie by było ten album mieć. Ale nie myślałem, że kiedyś, po jakimś czasie, ja go otrzymam. I właśnie ja go otrzymałem. Sandro, pięknie Ci dziękuję. To była dla mnie ogromna niespodzianka. Nie spodziewałem się, że można tyle swojej pracy, takiego ogromu pracy, swojego pomysłu, który jest również cennym pomysłem, takiego wykonania, tak bezinteresownie komuś dać, sprezentować. Album jest, użyję słowa fantastyczny, w klimacie morskim jest niesamowity. Z wyciąganymi matami na zdjęcia. Mogę powiedzieć, że ja tutaj żadnych zdjęć na pewno nie będę wklejał, ale od czasu do czasu gdzieś będę go z miejsca, do którego schowam, wyjmował go i po prostu sobie oglądał. Bo to jest wielką radością oglądać coś, co bardzo się spodobało i coś, co się otrzymało, dostało. I tutaj niestety chyba będę musiał dokończyć drugiej części filmiku, bo dzieją się dziwne rzeczy z moim starym smartfonem. Tamten filmik przerwał, już nie pamiętam w tej chwili, na którym zdaniu, słowie skończyłem, ale mam nadzieję, że uda mi się dokończyć. Sandro, dziękuję Ci z całego serca za takie piękne rzeczy. Nie myślałem, że ten album będzie mój.
Wiedziałem, że nie skończy się na jednej karcie ATC, ale nie wiedziałem, że skończy się na czymś takim. Album. Może mi się zmieści w kadrze. Piękna karta, kartka. Piękne pudełko na słodycze. I to, co sprowokowało całą naszą wymiankę. Miała być wymiana jednej karty ATC. Mi się nie udało. Jestem, Sandro, szczęśliwy, że również Tobie się nie udało. Takie wymianki jednej karty ATC to naprawdę, naprawdę wielka, wielka przyjemność i radość. Dziękuję Ci, Sandro, pozdrawiamy jeszcze raz serdecznie, jeszcze raz, jeśli nie powiedziałem gdzieś po drodze, a chyba powiedziałem, pozdrowienia, uściski od żony. Kończąc, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo radości, dużo miłości. Życzę Wam dobrego czasu i dużo wolności. Serdecznie Was pozdrawiam. Bye bye.